Wprowadzenie danych. Po dodaniu nowego mieszkania trzeba wprowadzić teraz dane. Właściwe dane dla nowego mieszkania z datą sprzedaży, a dla starego wszystkie dane ustawić na zero. Procedura wygląda następująco. Opcjonalnie, czyli nie jest to czynność wymagana, aczkolwiek o ile łącze na to pozwala, to zalecamy. Zostanie odświeżona pamięć podręczna okna. Naciskamy kontrol plus R, a następnie z drzewa struktury w zakładce zasoby wybieramy nieruchomość, w której będziemy edytować dane. Pamiętamy, to była Cicha dwa. Następnie przechodzimy do modułu administracji. Wybieramy stare mieszkanie, czyli to, co było sprzedane. I następnie klikamy na przycisk dane i patrzymy, jakie dane były przypisane temu lokalowi. Warto je gdzieś sobie odnotować. I następnie z menu zasoby wybieramy pozycję edytuj dane, skrót klawiszowy Z D. Otworzy się okno dialogowe dodawania danych i z menu, przepraszam, z pola element struktury wybieramy stare, czyli to sprzedane mieszkanie. To było M trzysta siedem. W polu dana wybieramy daną, którą chcemy zmienić, czyli powierzchnia użytkowa, niech to będzie. I w polu od dnia ustawiamy datę sprzedaży mieszkania. Pamiętamy, był to styczeń czternasty. W polu wartość pozostawiamy zero i klikamy dodaj, aby dodać wprowadzone pola do list pozycji i będą one tutaj widoczne poniżej. I analogicznie postępujemy dla drugiej danej, która była przypisana do tego lokalu, czyli do powierzchni garażu. Tak, data się zgadza, wartość zero. Dodaj. W podobny sposób wprowadzamy te same dane dla nowego lokalu, czyli dla lokalu z literą N. To będą te same dane, tylko już wprowadzamy rzeczywiste wartości z datą sprzedaży. Jak pamiętamy, to powierzchnia użytkowa była trzydzieści dwa i pół metra i dodajemy, natomiast powierzchnia garażu, data się zgadza, to było jedenaście i trzy dziesiąte metra. I dodajemy.
Mamy teraz tutaj widoczne na liście dwa mieszkania i dwie różne dane, czyli łącznie cztery pozycje. Jedne pozycje zerujemy, drugie wprowadzamy rzeczywiste wartości. Jeżeli wszystko się zgadza, to przechodzimy do pola hasła, wprowadzamy je i klikamy zatwierdź. Możemy od razu zweryfikować wprowadzone zmiany w widoku głównym aplikacji. To jest podgląd informacyjny danych i tak jak mamy mieszkanie M trzysta siedem, klikamy na dane, widzimy tutaj powierzchnia użytkowa i powierzchnia garażu. Są wartości zero. Jak sobie rozwiniemy, to widzimy, że w styczniu czternastego nastąpiła zmiana tej wartości i tak samo jest w przypadku garażu. Od stycznia czternastego jest wartość zero. Jeżeli weźmiemy teraz mieszkanie to nowe z N-ką, to widzimy, że wartości są odpowiednio, a po rozwinięciu również widzimy, że zmiana nastąpiła czternastego stycznia i analogicznie również w garażu. Czyli wydaje się, że wszystko jest w porządku.